Dzień dobry, klaso czwarta. Pora na kolejną zdalną lekcję z języka angielskiego. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, ja też, także zaczynajmy. Ostatnio zaczęliśmy podsumowywać dział szósty poświęcony jedzeniu. I dziś będziemy kontynuować naszą powtórkę. Z tym, że ostatnio robiliśmy sobie głównie pojedyncze słówka, natomiast dzisiaj skupimy się bardziej na gramatyce i oto jakie cele przygotowałem dla Was na dziś. Pierwszy cel, przypomnimy sobie, co oznacza there is, there isn't oraz there are, there aren't i kiedy je stosujemy. Drugi cel, przypomnimy sobie, co oznaczają wyrażenia typu a, a lot of, some oraz any w połączeniu na przykład z tymi wyrażeniami u góry, pomarańczowymi i niebieskimi. No i trzeci cel, będziemy korzystać z tych wyrażeń w ćwiczeniach. A na początek przypomnijmy sobie, co oznacza there is i there are w zwykłych zdaniach, czyli w twierdzeniach. There is oznacza mniej więcej jest albo znajduje się, a używamy tego wyrażenia wtedy, gdy mamy na liście, na przykład na liście zakupów, jeden produkt spożywczy i obojętnie, czy jest to pokarm policzalny, czy niepoliczalny. Wówczas używamy there is. Z kolei there are oznacza mniej więcej są, znajdują się, ewentualnie jest. To wszystko zależy od tego, jaką liczbę podajemy czegoś. A używamy tego wyrażenia there are wtedy, gdy mamy na liście zakupów, na przykład na liście zakupów, dwa lub więcej tych samych pokarmów policzalnych. I posłużmy się tabelką z naszego podręcznika, którą już przerabialiśmy, ale warto sobie odświeżyć tę wiedzę w ramach powtórki. Tutaj mamy cztery zdania, które są podobne do siebie, ale dwa pierwsze zdania odnoszą się do ciastek, a dwa kolejne do chleba. Ciastka po angielsku są pokarmem policzalnym, a pokarm typu chleb nie jest policzalny. I w związku z tym teraz przeanalizujemy sobie różnice w zdaniach między tymi pokarmami. Prześledźmy dwa pierwsze zdania. Słuchajcie, there is a biscuit oznacza to mniej więcej tyle. Jest jedno ciastko, bo literka A ma tą właściwość, że możemy ją wstawiać przed pokarm policzalny. A ciastko, biscuit, jest pokarmem policzalnym i wtedy A oznacza 1.
Natomiast w drugim zdaniu mamy there are some biscuits i to oznacza są jakieś ciastka albo ewentualnie jest kilka ciastek, jest trochę ciastek. I zauważcie, że przy słowie ciastka, biscuit, możemy wstawiać literkę A, jeśli pokarm jest jeden, albo zamiast literki A możemy wstawiać literkę S na końcu wyrazu ciastka i to wtedy oznacza, że tych ciastek jest więcej niż jeden, bo ten wyraz ciastka czy ciastko jest po prostu policzalny. Natomiast wyraz bread, pokarm bread, czyli chleb, jest w języku angielskim niepoliczalny i w związku z tym nie będziemy mogli stosować wobec niego ani innych pokarmów niepoliczalnych czasownika are. To jest pierwsza rzecz. Nie będziemy też stosować literki A, tak jak miało to miejsce w dwóch pierwszych przykładach, i nie będziemy też stosować w żadnym wypadku literki S na końcu. Taka jest charakterystyka pokarmów niepoliczalnych. Możemy za to wstawiać some, które widzicie w ostatnim przykładzie, i wtedy to oznacza trochę, albo wyrażenie a lot of i to oznacza mnóstwo, dużo albo wiele. I teraz prześledźmy jeszcze te dwa ostatnie przykłady. There is a lot of bread, czyli jest mnóstwo chleba. Na przykład kilka bochenków widzimy, ale po angielsku nie mówimy, że tak powiem, są chleby, tylko jest dużo chleba. To jest jedna z możliwości. I ostatni przykład, there is some bread, czyli jest trochę chleba. I pamiętajcie, ciastko jest policzalne, dlatego wstawiamy tam a albo s na końcu. Natomiast bread, słowo chleb, jest niepoliczalne w języku angielskim i dlatego nie stawiamy tam ani a, ani s. I warto zapamiętać, że there is, jeśli tworzymy takie zdanie, możemy skracać do there's z kreseczką i literką S, wtedy nie piszemy literki i. To jest taka ciekawa informacja. A teraz przypomnijmy sobie, co mówiliśmy parę lekcji temu o there isn't oraz there aren't, które oznaczają nie ma w obu przypadkach i zawierają słowo nie, czyli są to tak zwane przeczenia.
Gdy odczytujemy na przykład listę na zakupy i skreśliliśmy z niej jeden produkt, możemy użyć there isn't a i to oznacza nie ma. Ta literka a oznacza wtedy jeden albo po prostu żaden, żadna, żadne. I używamy to wtedy w połączeniu z there isn't a. I wychodzi nam tyle, co nie ma jednego pokarmu policzalnego albo nie ma żadnego pokarmu policzalnego. Tu możemy nawet na przykład wstawić, no dajmy na to lemon, czyli cytryny. Nie ma cytryny, there isn't a lemon, bo pokarm cytryna jest policzalny. Natomiast jeśli mamy there isn't any, to to oznacza nie ma żadnego, żadnej w sensie jakiegoś pokarmu, którego nie da się policzyć. Czyli skreślony jest na przykład chleb. There isn't any bread. Nie ma żadnego chleba. I taka jest różnica między a oraz any w przeczeniach. A używamy przy policzalnym, pojedynczym pokarmie, any przy wyrazie niepoliczalnym, przy pokarmie niepoliczalnym. Gdy odczytujemy na przykład listę na zakupy i skreśliliśmy z niej kilka tych samych produktów policzalnych, no to wtedy używamy aren't, there aren't. I możemy ewentualnie dostawić any. Jeśli nie dostawiamy any, możemy dostawić jakąś cyferkę, na przykład nie ma pięciu cytryn, there aren't five lemons. I wtedy there aren't oznacza nie ma. I dodajemy jakąś cyferkę, no w tym przypadku 5. A na dole mamy there aren't any i to oznacza nie ma żadnych i to czerwone słowo wstawiamy wtedy, gdy nie podajemy jakiejś konkretnej liczby. I słuchajcie, tutaj mamy właśnie w tabelce rozpisane, jak budować zdania już pełne z konstrukcjami there isn't oraz there aren't. Dwa pierwsze zdania odnoszą się do ananasa, a ananas jako pokarm jest wyrazem policzalnym, dlatego możemy stawiać literkę A albo literkę S na końcu tego wyrazu. Natomiast ostatni wyraz odnosi się do ryby i ryba jako pokarm po angielsku jest niepoliczalna. Dlatego nie będziemy wstawiać ani A, ani S na końcu tego wyrazu. Ale teraz jeszcze prześledźmy przez chwilę dwa przykłady pierwsze. There isn't a pineapple oznacza to nie ma jednego albo nie ma żadnego ananasa. I czasem Można to a w takiej sytuacji przetłumaczyć jako jednego czy też żadnego, ale najczęściej w ogóle nie tłumaczymy tego i mówimy: nie ma ananasa. Aczkolwiek, tak jak mówię, to a czasem jest tłumaczone. I my dzisiaj w naszych ćwiczeniach będziemy to a tłumaczyć na potrzeby tego, żebyście zrozumieli, że to a ma jednak jakieś znaczenie. Drugi przykład, there aren't any pineapples, oznacza nie ma żadnych ananasów. I tutaj pojawia się słowo any, bo any możemy stosować przy pokarmach w liczbie mnogiej albo przy pokarmach, których się nie da policzyć, o czym będziemy mówić w trzecim przykładzie. Tutaj mamy w drugim pineapples, czyli ananasy, i one są w liczbie mnogiej, a any, tak jak mówiłem, stosujemy wtedy, gdy mamy pokarmy w liczbie mnogiej i chcemy powiedzieć, że żadnych na przykład nie ma na liście zakupów. Z kolei any możemy też stosować w przeczeniach przy pokarmach niepoliczalnych i wtedy to oznacza nie ma żadnej albo żadnego. I w tym wypadku tutaj mamy ryby, ale przy przeczeniach z pokarmami niepoliczalnymi nie będziemy mogli używać literki A przed pokarmem. Taka jest zasada. Any możemy stosować przy policzalnych i niepoliczalnych, ale samo A tylko przy policzalnych w liczbie pojedynczej. I słuchajcie, pamiętajcie, że pineapple jest policzalne, a ryba jest niepoliczalna i dlatego mamy takie zasady pisowni tych zdań. No i jeszcze z teorii przypomnijmy sobie naszą wymyśloną listę na zakupy. Tutaj mamy skreślone dwie pozycje, ser oraz kiełbaski. No i słuchajcie, pozostałe produkty tak jakby nie zostały skreślone z listy, więc są obecne. Te obecne nie będą obok siebie miały zdań z przeczeniami, tylko te skreślone będą miały przeczenia przy sobie. Ale my prześledzimy całą listę. Na pierwszym miejscu jest ser, którego nie ma tak naprawdę, więc mówimy na przykład nie ma żadnego sera. There isn't any cheese, bo ser jest pokarmem niepoliczalnym, a jako taki łączy się w przeczeniu z there isn't. I słowo any oznacza tutaj żadnego, bo any możemy stosować do pokarmów niepoliczalnych, jakim jest ser.
Drugi przykład: jest trochę ciastek albo jest kilka ciastek, tak też to możemy przetłumaczyć. There are some biscuits. Ciastka są policzalne jako pokarm, dlatego są w liczbie mnogiej i możemy użyć tutaj there are. Mało tego, do słowa biscuits dostawiamy s, bo to nam podkreśla liczbę mnogą. No i trochę oznacza to some, które możemy stosować przy pokarmach w liczbie mnogiej, policzalnych. Trzecia pozycja to ciasto. W dodatku jest jedno na obrazku, więc trzeba pamiętać o literce A w zdaniu po angielsku. There is a cake. Jest jedno ciasto, a ciasto jest policzalne, dlatego mamy A. Kolejna pozycja to pizza. Jest mnóstwo pizz, jest dużo pizz. I pizza jako pokarm jest policzalna po angielsku, dlatego możemy stosować w liczbie mnogiej zapis i wówczas pizza otrzymuje literkę S na końcu, bo to nam podkreśla liczbę mnogą, a a lot of oznacza dużo albo mnóstwo, there are oznacza są. Ale tutaj po polsku ładniej brzmi, jak powiemy jest mnóstwo pizz, niż są dużo pizz. Więc tutaj tłumaczymy to jako jest, ale there are stosujemy według zasad po angielsku, bo mamy pizzę w liczbie mnogiej. I mamy chleb, który jest niepoliczalny. Kolejna pozycja: jest trochę chleba. There is some bread. I wówczas musimy pamiętać, że chleb jest niepoliczalny, dlatego zdanie zaczyna się od there is. Trochę możemy stosować przy wyrazach niepoliczalnych, wówczas jest to some. No i całość brzmi there is some bread. I na końcu mamy zestaw kiełbasek. W dodatku trzeba pamiętać, że kiełbaski są niepoliczalne, znaczy są, przepraszam, są policzalne. Mogą mieć literkę S na końcu, ale tutaj mamy zestaw kiełbasek, których nie ma tak naprawdę, są skreślone z listy i trzeba to napisać po angielsku. I wychodzi there aren't any sausages, bo any oznacza żadnych, a any można stosować przy pokarmach policzalnych z literką S na końcu. Mało tego, odniesienie jest do kiełbasek, których jest więcej niż jeden, czyli są w liczbie mnogiej. Dlatego mamy tutaj there aren't. No i całość brzmi there aren't any sausages. Nie ma żadnych kiełbasek. No i teraz możemy, myślę, przejść do części praktycznej.
naszej lekcji. I mówię tutaj o książce ćwiczeń. Przejdźmy do niej. Mamy zadanie do wykonania, ćwiczenie tak naprawdę, czwarte na stronie 81. Polecenie tutaj brzmi: połącz zdania od 1 do 6 z ilustracjami od A do F. Zapisz rozwiązania w zeszycie, o co też Was proszę, żebyście tak zrobili. I słuchajcie, mamy oto 6 zdań i 6 ilustracji. I jeśli się przyjrzycie dobrze, to te ilustracje są bardzo podobne do siebie, ale różnią się ilością danego produktu, danego pokarmu. Mamy tak, na obrazku A dwa bochenki chleba, na obrazku B jedną truskawkę, na obrazku C mnóstwo makaronu, na obrazku D mnóstwo truskawek, na obrazku E mnóstwo pieczywa, chleba, na obrazku F trochę makaronu. I pamiętajcie, że dwie pozycje z trzech tutaj są niepoliczalne. Tylko truskawki są policzalne, natomiast chleb i makaron nie są. I to trzeba pamiętać, bo będziemy musieli dopasować te zdania u góry do tych obrazków, czy też zdjęć. No i słuchajcie, żeby było nam łatwiej, ja te zdania pozwoliłem sobie przetłumaczyć na polski. I mamy tutaj tłumaczenie po prawej stronie, natomiast tekst oryginalny jest po lewej. There is some pasta oznacza jest trochę makaronu. Drugie, there is a lot of pasta jest dużo makaronu. Trzecie, there is a lot of bread jest mnóstwo chleba. W czwartym, there is some bread jest trochę chleba. W piątym, there is a strawberry, czyli jest jedna truskawka. No i w szóstym, there are a lot of strawberries jest mnóstwo truskawek. Myślę, że teraz nie będziemy mieli problemu z dopasowaniem tych zdań do zdjęć. No i ja nie będę tutaj rysował linii, żeby połączyć te zdania z obrazkami, bo wyszłoby bardzo nieczytelnie. Ja będę wstawiał literki od A do F obok tych czarnych zdań po lewej stronie. There is some pasta, czyli jest trochę makaronu. To pasuje do obrazka F. I wstawiłem to, jest to w lewym górnym rogu F1. To jest prawdziwa, inaczej, właściwa odpowiedź. Kolejne zdanie. There is a lot of pasta, czyli jest dużo makaronu. No to to będzie obrazek C. I mamy to wstawione. W trzecim there is a lot of bread oznacza to jest mnóstwo chleba, czyli bierzemy obrazek E.
I jest to zrobione. Czwarte. There is some bread, czyli jest trochę chleba. To będzie obrazek A. Pięknie. W piątym there is a strawberry, czyli jest jedna truskawka. Albo po prostu jest truskawka. To będzie obrazek B. Wstawione. I ostatnie, najprostsze. There are a lot of strawberries, czyli jest mnóstwo truskawek, czyli to będzie obrazek D. Czyli mamy F1, F1, C2, czyli C2, E3, czyli E3, A4, czyli A4, B5, czyli B5 oraz D6, D6. Tak wyglądają odpowiedzi do tego zadania. A teraz kolejne zadanie, tym razem piąte w podręczniku na stronie 81 i polecenie brzmi: zamień zdania twierdzące, te, które widzimy tutaj, od 1 do 6, na zdania przeczące i zapisz je w zeszycie. Słuchajcie, to zadanie nie jest takie trudne, ale ja je trochę Wam rozbudowałem, bo oprócz tego, że będziemy tworzyć przeczenia, ja po prostu te zdania też dla Waszego komfortu przetłumaczyłem. No i słuchajcie, trochę rozszerzyłem, to znaczy wstawiłem trochę pustego miejsca między każde zdanie, żeby w te puste miejsca pojawiły się, w tych pustych miejscach pojawiły się tłumaczenia tych oto zdań. There is a pizza oznacza jest jedna pizza, albo po prostu jest pizza. There are some sausages oznacza to jest kilka kiełbasek. There is some cheese oznacza to jest trochę sera. There are some cakes oznacza to jest kilka ciast. There is some salad jest trochę sałatki. No i there is a cake, czyli jest jedno ciasto. I słuchajcie, z policzalnych pokarmów w tych zdaniach jest pizza, kiełbaski, ciasta oraz no nic więcej tak naprawdę. Z niepoliczalnych jest ser oraz sałatka. No i słuchajcie, teraz zaznaczę Wam wyrazy, które będziemy zmieniać. Zaznaczyłem je na zielono. Te wyrazy w tych zdaniach to jest jedyna rzecz, którą my będziemy zmieniać, bo polecenie brzmi zamień zdania na przeczące, więc tutaj wystarczy nam wstawić słowo not i wyjdzie nam is not albo isn't. Ja będę operował skrótami, więc będę wstawiał albo isn't, albo aren't, co też jest skrótem od are not. No i słuchajcie, po środku ekranu zaraz pojawią się zdania już zmienione i będziemy je też analizować po polsku.
There is a pizza oznacza jest jedna pizza, ale teraz mamy zdanie there isn't a pizza i to oznacza nie ma pizzy. W sensie jednej albo po prostu żadnej, bo tak to też możemy przetłumaczyć, chociaż najczęściej ani słowa jednej, ani żadnej nie stosujemy, bo jest to za długo. Za długo trwa wypowiedź, a my zawsze staramy się jako ludzie mówić jak najoszczędniej, więc najczęściej spotkacie się nie ma pizzy i to słowo jednej, żadnej jest omijane. Ale my w angielskim to wstawiamy, bo po prostu tego gramatyka wymaga. Kolejne jest kilka kiełbasek, czyli there are some sausages. Zamieniamy to na przeczenie there aren't any sausages, czyli nie ma żadnych kiełbasek, bo mamy słowo any, a kiełbaski są w liczbie mnogiej, więc są policzalne i mamy słowo aren't. Kolejne, there is some cheese, jest trochę sera. Musimy z tego zrobić there isn't any cheese, czyli nie ma żadnego sera. Zamieniamy to po prostu. I w czwartym jest kilka ciast. There aren't any cakes, czyli nie ma żadnych ciast. Tu zrobiliśmy też przeczenie. Piąte, there is some salad, czyli jest trochę sałatki. There isn't any salad, czyli nie ma żadnej sałatki. No i w ostatnim there is a cake, czyli jest jedno ciasto, a tu będzie there isn't a cake, czyli nie ma ciasta, w sensie jednego albo żadnego. Z tym, że pamiętajcie, że w polskim najczęściej tego słowa jednego oraz żadnego się nie stosuje, ze względu na to, że stawiamy na to, żeby powiedzieć jak najszybciej jakieś zdanie. Ale w angielskim to słowo a jest obecne. No i słuchajcie, jeszcze ostatnia rzecz, jaką zrobimy w tych nowych zdaniach, to podkreślimy sobie to, co się zmieniło. No i zauważcie, is zmieniło się w isn't, are zmieniło się w aren't, is znowu w isn't, are w aren't, is w isn't, is w isn't. Ale nie podkreśliłem wam innych słów. Słuchajcie, jeśli mamy some w drugim na przykład przykładzie, to some zmienia się w any. Żeby kilka zmieniło się po prostu w żadne. I tak samo jest w trzecim przykładzie. Trochę zmieniło się w żadne. W czwartym też jest some i zmieniło się słowo kilka w żadne, any. W piątym to samo. I jedynie pierwsze i ostatnie zdanie nie ma w sobie słowa some i pozostaje nam tylko a. Natomiast to some, jeśli jest w twierdzeniach, to w przeczeniach też je zmieniamy po prostu na any.
I jeszcze jedno zadanie, tak naprawdę ćwiczenie w podręczniku na stronie 81 mamy takie oto polecenie. Popatrz na ilustrację i opisz je, używając there is albo there are, czyli jest albo są, w odpowiedniej formie oraz wyrazów a, które oznacza jeden, some, które oznacza kilka albo trochę, a lot of, czyli dużo, mnóstwo, albo any, żadne. Zapisz odpowiedzi w zeszycie. To, czego oni nam tu nie powiedzieli w tym poleceniu, to to, że there is i there are tak naprawdę możemy używać również w formie przeczącej, czyli there isn't albo there aren't. Bo spójrzcie na te cztery przykłady. Tutaj nie wszędzie jest znaczek taki jak w przykładzie z ananasem, czyli twierdzący. Czasem jest x i tam, gdzie jest x, trzeba będzie zrobić przeczenia. A trzeba pamiętać, że przeczenia wyglądają inaczej niż there is, there are. Tam trzeba wstawić not. Wtedy wyjdzie albo there isn't, albo there aren't. Ale zanim przejdziemy do tych czterech przykładów, spójrzcie na przykład zrobiony przy ananasie. There is a pineapple. I to oznacza jest ananas, ale w sensie jeden, bo mamy literkę A przed ananasem. Jest jeden ananas. Jeśli weźmiemy pod uwagę tylko ten nierozkrojony ananas, no to faktycznie jest jeden. Ale zdjęcie, muszę Wam przyznać, trochę nietrafione, bo tych ananasów wychodzi, że są przynajmniej dwa. No niemniej traktujemy to zdjęcie jako jeden. Niech będzie. Teraz musimy zrobić zdanie o kiełbasce, bo znaczek jest ten sam i musimy zrobić zdanie, które będzie brzmiało: jest jedna kiełbaska. Kiełbaska, podobnie jak ananas, jest policzalna, jest jedna, dlatego będziemy pamiętać o literce A i zdanie będzie rozpoczynało się tak samo jak w przykładzie powyżej, tylko zmienimy pineapple na sausage i wyjdzie coś takiego. There is a sausage, czyli jest jedna kiełbaska. W drugim mamy cztery kiełbaski, ale tak naprawdę mamy x, czyli to oznacza, że tych kiełbasek nie ma. Ja proponuję zdanie: nie ma żadnych kiełbasek. Tutaj już zmienimy trochę środek zdania. Zaczniemy od there, ale kiełbaski, pamiętajcie, że są policzalne. W związku z tym będziemy zamiast is używać are. There are. I jeśli jest x, to znaczy, że jest przeczenie, czyli dodajemy not. There are not. W skrócie there aren't. Żadnych to any. Możemy stosować any właśnie w tego typu pokarmach policzalnych w liczbie mnogiej. No i na końcu kiełbaski, czyli sausages, S na końcu. I wychodzi nam coś takiego. There aren't any sausages.
Trzeci przykład to ser. Trzeba tutaj napisać, że tego sera jest dużo. Ser jest pokarmem niepoliczalnym, dlatego nie będziemy tutaj stosować literki A w tym takim znaczeniu jak w przykładach z ananasem czy w pierwszym z kiełbaską. Pojawi się A, ale przy słowie a lot of, czyli mnóstwo. Tylko że to A nie oznacza jeden, tylko jest częścią po prostu wyrażenia mnóstwo, dużo. A zrobimy zdanie: jest mnóstwo sera. I zrobimy to w ten sposób. There is a lot of cheese. Tylko tutaj, tak jak mówię, to A nie traktujcie jako słowo jeden, bo to jest część po prostu całości. A lot of, czyli mnóstwo. There is a lot of cheese, czyli jest mnóstwo sera. No i ostatnie jest, w zasadzie nie ma sera, żadnego, bo tutaj mamy część sera, ale zróbmy zdanie przez ten x przeczące, czyli nie ma. There is not. W skrócie there isn't. Żadnego, any. I ser, podobnie jak w trzecim przykładzie, cheese. I wychodzi nam coś takiego. There isn't any cheese. I tak wyglądają w pełni zrobione przykłady w zadaniu numer 6. I dobrnęliśmy tym samym do końca naszej lekcji. Na dziś wystarczy, żeby Was już nie męczyć. Następny film zrobimy sobie już niebawem i powoli będziemy rozpoczynać w przyszłym tygodniu nowy dział. A ja Was zachęcam jeszcze w ramach powtórki do zaglądania do słowniczka w podręczniku na stronie 82. Tam znajdują się tabelki ze słówkami, które przerabialiśmy w tym dziale. A z tej lekcji chciałbym, żebyście sobie już utrwalili, kiedy używamy there is i there isn't oraz there are i there aren't, bo tych dwóch pierwszych there is, there isn't będziemy używać przy pokarmach w liczbie pojedynczej, policzalnych, albo po prostu przy niepoliczalnych, a there are, there aren't przy pokarmach policzalnych, ale w liczbie mnogiej. I słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że udało nam się zrealizować dzisiejsze cele lekcji. Wracajcie do tego filmu, jeśli tylko uznacie, że potrzebujecie. Pozdrawiam i do usłyszenia.